Jeśli chodzi o spawanie laserem, to wykonamy dwie pozycje, pozycję PF i PG. Norma 9606, akurat część druga, mamy aluminium, jakby była stal nierdzewna, stal czarna, to była pierwsza część. Tam chodzi o to, że pozycja PG, mówimy o 9606, część pierwsza, że PG jest osobno kwalifikowana, bo jest to specjalna pozycja, jak to się mówi, a PF kwalifikuje tam PA, PB, PF, PC, kolejne pozycje według normy. Natomiast jeśli chodzi o laser, pokażę Wam, że pozycja PG, czyli z góry na dół, jest łatwiej wykonać niż pozycję PF, którą będziemy się ustawiać tak. Czyli można powiedzieć, że łatwiejsze przy spawaniu laserem będzie pozycja PG. Natomiast jeżeli zrobimy teraz próbki, to też będziecie widzieć, że to jest łatwiej, czyli laser można wykorzystać, łatwością można spawać w pozycjach przymusowych lub... Dobrze, czyli teraz sobie zrobimy stanowisko. To będzie takie nasze stanowisko. Tu sobie szczepimy. Pierwsze szczepimy elementy, żeby mieć już przygotowane do spawania w dwóch pozycjach. Moc lasera 1000 W. Bez podawania drutu sobie to poszczepiamy. Pozostałe parametry przy spawaniu laserowym zostawiamy takie, jak nam mamy w urządzeniu przypisane, wywołane programem. Jedyną rzeczą będziemy zmieniać, a nawet nie, ustawimy 1000 W, będziemy jechać obydwie pozycje z tymi samymi parametrami. Teraz sobie poszczepiamy to bez podawania drutu. Czyli naszym celem jest po prostu jakby pokazanie, że spawanie w pozycji PG jest dużo łatwiej, jeśli chodzi o spawanie laserem, niż w PF-ie. Chodzi tu po prostu o ustawienie palnika. No. To jest jakby to i drut, który jest inaczej, jak to się mówi, no trudniej jest to. Też będziecie widzieć, że niezależnie od tego, jakie parametry mam dla pozycji PF czy PG, są te same. Czyli próbki mamy 4 próbki sobie szczepiliśmy. Teraz je opiszemy, które będą PF, które PG. To sobie zrobimy PG. 1000 W. Jedyną jeszcze parametrem, jaką zwiększymy, będzie prędkość podawania drutu. Damy na 10 mm na sekundę, czyli mamy dwie pozycje PG. 1000 W. No i PF 1000 W.
Dobra. Teraz sobie stanowisko przygotujemy. To mamy profil do czegoś innego przygotowany. To jakoś to spróbujemy złapać, żeby nam to było łatwiej. Taką blaszkę sobie tu damy. O. I sobie to tutaj szczepimy. Czyli tak sobie to przygotujemy. Pozycję PG. Nawet troszkę musimy trochę na zewnątrz to dać. O, dobra. I sobie to łapiemy tak, żebyście też widzieli. Dobra, mamy złapane z podawaniem drutu i mamy pozycję PG, czyli będziemy, jak widzicie, tak spawać. Ja sobie to tak tutaj jeszcze złapię z drutem. O, teraz to dobrze trzyma. No i spawamy w pozycji PG. Jak widzicie, jest to na chwilę obecną łatwo do wykonania w stosunku do pozycji PF, którą będziemy za chwilę wykonywać. Łatwo to się prowadzi. Dałem 1000 W, czyli jestem pewny dla blaszki 2 mm, że będzie wtopienie. W poprzednich filmach już takie testy robiliśmy, więc te 1000 W dla tej grubości jest dobrze dobrane. Teraz to... Czyli mamy PG. Zrobimy drugą, żeby mieć identyczne parametry i że wszystko idzie. No i że proces jest powtarzalny. Jak ktoś by miał potem zastrzeżenia, że raz wyjdzie, raz nie. Możemy sobie nawet to przyspieszyć spawanie. Mamy drugą raz PG. No i teraz PF. Sobie to zrobimy niżej, a zobaczycie dlaczego też. No, zgodnie z zasadą PF mamy spawać tak. Tak, czyli z dołu do góry. No i to przy drucie, jak widzicie, i podajniku nie jest takie łatwe. Na to wychodzi. Dobra.
Tu trudnością jest tylko to, że to tak trzeba prowadzić. Ciężko się prowadzi, tak? Natomiast samo spawanie, jakby sam proces tak dalej, nie odbiega w sumie od pozycji PG, bardziej, że jest łatwiej, tak? Łatwiej jest jakby dojść, poprowadzić to spawanie. Teraz sobie szczepimy jeszcze tą drugą próbkę. Trochę się to ruszyło. Muszę poprawić. O, dobra. No i drugą próbkę też w pozycji PF. Jest niewygodniej, natomiast jakby spoina, jakość spoiny nie będzie niczym odbiegała i różniła się od pozycji PG. Czyli wykonaliśmy dwie próbki w pozycji PF, dwie próbki PG. Przy okazji sobie złamiemy te blaszki, żeby też zobaczyć, jakie jest wtopienie. Czyli mamy pozycję PG. Spoina ładnie wyszła. Natomiast sprawdzimy, jeśli chodzi o wtopienie. Krawędzi nie ma, czyli jest wtopione. Jeśli od tej strony wytrzymałościowej kolejna próba. Dobra, to się tak nie da. No nie złamiemy, no kilka razy trzeba wygiąć. Teraz pozycja PF, czyli celem było sprawdzenie wykonania trudności. Tu jakość spoin nie odbiega, PG, PF jest jakościowo naprawdę ładnie wykonane. Natomiast problemem jest ustawienie się, podejście do tego, to jest trudność. Czyli po prostu jest niewygodna do spawania PF. Wtopienie mamy, nie mamy krawędzi. Na całej długości przy 1000 W nie ma w ogóle krawędzi, krawędź jest przetopiona. I drugą próbkę, czyli mamy sprawdzenie też powtarzalności procesu. Również mamy. Jak widzicie, naprawdę tak na pierwszy rzut oka jest to identyczne, czyli każda z tych próbek jest identyczna. To nie jest tak, że raz jest mniej wtopione, raz więcej wtopione. Tu mamy obydwie pozycje, znaczy tu są pozycje PF, aluminium, grubość 2 mm.